Trzy najlepsze produkty spożywcze, które zapobiegają skurczom nóg i wzmacniają nogi u seniorów. Twoje nogi nie są już tak silne jak kiedyś? Coraz częściej czujesz, że tracą stabilność, stają się sztywne, a nocne skurcze sprawiają, że budzisz się z bólem. To sygnały, że mięśnie nóg wołają o wsparcie. Wielu seniorów myśli, że jest to nieunikniona część starzenia się, ale to nie do końca prawda. Istnieją sposoby, by przywrócić nogom siłę i elastyczność. Klucz tkwi w tym, co jesz. Zapomnij o popularnych mitach. To nie tylko brak magnezu powoduje skurcze, kluczowe są również inne składniki, o których rzadko się mówi. W tym filmie poznasz trzy niezwykłe produkty, które nie tylko zapobiegają bolesnym skurczom, ale także poprawiają krążenie, wspierają regenerację mięśni i pomagają Ci dłużej cieszyć się sprawnością. Zostań do końca, bo niektóre z tych wskazówek mogą zmienić Twoje podejście do zdrowia nóg na zawsze. Ale zanim zaczniemy, pamiętaj, by zasubskrybować ten kanał po to, by na bieżąco być z kolejnymi filmami, które dla Ciebie szykujemy. Numer 1. Jajka. Jajka to nie tylko źródło cennych witamin i minerałów, ale także jeden z najskuteczniejszych naturalnych sposobów na ograniczenie bolesnych skurczów nóg u seniorów. Ale co sprawia, że to właśnie jajka są tak skuteczne? Zajrzyjmy głębiej w ich właściwości. Skurcze często wynikają z osłabienia i zmęczenia mięśni, które z wiekiem tracą swoją siłę. Jednym z głównych winowajców tego procesu jest sarkopenia, stopniowa utrata masy mięśniowej. Bez odpowiedniej podaży białka organizm nie jest w stanie skutecznie regenerować włókien mięśniowych, co prowadzi do ich osłabienia i większej podatności na bolesne napięcia. I tu właśnie jajka okazują się bezkonkurencyjne. Dostarczają wszystkich 9 niezbędnych aminokwasów, które są fundamentem odbudowy mięśni. Zaledwie jedno duże jajko dostarcza około 6 gramów pełnowartościowego białka, co czyni je jednym z najlepszych produktów do wzmacniania mięśni. Regularne ich spożywanie pomaga nie tylko odbudować uszkodzone włókna, ale także zwiększa wytrzymałość mięśni i poprawia ich funkcję skurczową, zmniejszając tym samym ryzyko bolesnych epizodów. A co z witaminą D, której niedobór jest jedną z ukrytych przyczyn skurczów? To właśnie ona odpowiada za prawidłowe wchłanianie wapnia i funkcjonowanie mięśni. Zbyt niski poziom tej witaminy może prowadzić do osłabienia mięśni, a nawet przewlekłego bólu. Co gorsza, wielu seniorów spędza coraz mniej czasu na słońcu, co dodatkowo zwiększa ryzyko niedoborów. Na szczęście żółtka jaj są jednym z naturalnych źródeł witaminy D, wspierając tym samym zdrowie zarówno kości, jak i mięśni. Jednak czy samo spożywanie jajek wystarczy, by uniknąć skurczów wynikających z niedoboru tej witaminy? Tak, ale w większości przypadków potrzebne jest dodatkowe wsparcie.
Jedno jajko zawiera około 40 IU witaminy D, podczas gdy zalecana dzienna dawka dla seniorów to nawet 1000 IU. Aby skutecznie uzupełniać poziom tej witaminy, warto wzbogacić dietę o produkty takie jak tłuste ryby, nabiał wzbogacony w witaminę D, a także rozważyć suplementację, szczególnie w miesiącach zimowych. Co więcej, istnieje jeszcze jeden kluczowy składnik, który ma bezpośredni wpływ na skurcze mięśni – witamina B12. Kiedy poziom witaminy B12 jest niski, sygnały nerwowe zostają zaburzone, co prowadzi do skurczów mięśni, mrowienia i drętwienia. Jajka odgrywają kluczową rolę w ochronie układu nerwowego, ponieważ dostarczają witaminę B12 i cholinę, dwa składniki, które razem działają jak tarcza dla nerwów. Wzmacniają osłonkę mielinową, czyli naturalną izolację włókien nerwowych, dzięki czemu sygnały między mózgiem a mięśniami przepływają sprawnie i bez zakłóceń. To właśnie dzięki temu mięśnie kurczą się i rozluźniają w odpowiednim rytmie, co zmniejsza ryzyko bolesnych skurczów. Niedobory tych składników mogą prowadzić do zaburzeń nerwowych, które objawiają się nie tylko skurczami, ale również uczuciem mrowienia, drętwienia czy pieczenia, szczególnie u osób starszych i diabetyków, dla których neuropatia jest częstym problemem. Regularne spożywanie jajek może pomóc zredukować te nieprzyjemne dolegliwości i wesprzeć zdrowie układu nerwowego. Czy osoby starsze są bardziej narażone na niedobory B12, a co za tym idzie skurcze mięśni? I jaką rolę odgrywają w tym jajka? Okazuje się, że seniorzy często zmagają się z niskim poziomem tej witaminy, ponieważ ich organizm produkuje mniej kwasu żołądkowego, który jest niezbędny do jej prawidłowego wchłaniania. Na niedobór mogą wpływać również niektóre leki, zwłaszcza te stosowane w leczeniu cukrzycy, refluksu czy nadciśnienia. Dodatkowo osoby ograniczające spożycie mięsa narażają się na jeszcze większe ryzyko niedoboru. Zbyt niski poziom witaminy B12 może powodować nie tylko częste skurcze i osłabienie mięśni, ale także prowadzić do uszkodzenia nerwów objawiającego się uczuciem pieczenia czy mrowienia w kończynach. Co więcej, może również wywołać anemię, która osłabia transport tlenu do mięśni, pogarszając ich kondycję i zwiększając zmęczenie. Właśnie dlatego jajka są tak cennym produktem dla seniorów. Stanowią jedno z najlepiej przyswajalnych źródeł B12, a ich spożycie może skutecznie pomóc w zapobieganiu niedoborom i skurczom mięśni. Choć mięso, ryby i nabiał to również dobre źródła B12, jajka wyróżniają się na ich tle kilkoma istotnymi zaletami. Zawierają mniej tłuszczu niż czerwone mięso, co czyni je zdrowszą alternatywą dla osób dbających o serce.
Dodatkowo są lepiej tolerowane przez układ trawienny seniorów, który z wiekiem może mieć trudności z przyswajaniem składników odżywczych. Co więcej, oprócz B12 dostarczają wysokiej jakości białka i innych witamin, które wspierają funkcjonowanie mięśni. To także świetna opcja dla wegetarian, którzy spożywają nabiał, ale unikają mięsa. Jajka mogą pomóc im w utrzymaniu odpowiedniego poziomu tej kluczowej witaminy. Ale ile jajek powinny jeść osoby starsze, aby wzmocnić swoje mięśnie, a jednocześnie nie obciążać organizmu nadmiarem cholesterolu? Badania pokazują, że spożywanie 6-7 jaj tygodniowo jest bezpieczne dla większości seniorów i nie wpływa negatywnie na poziom cholesterolu, o ile ogólna dieta jest dobrze zbilansowana. Czy jajka mogą pomóc w redukcji nocnych skurczów nóg u seniorów? Odpowiedź brzmi tak. Nocne skurcze nóg często wynikają z niedostatecznej regeneracji mięśni, braku równowagi elektrolitowej lub osłabionej pracy układu nerwowego. Dzięki zawartości pełnowartościowego białka jajka wspierają odbudowę włókien mięśniowych. Witamina B12 chroni nerwy przed uszkodzeniami, a witamina D i wapń dbają o prawidłowe funkcjonowanie mięśni. Spożywanie jajek, szczególnie na śniadanie lub kolację, może pomóc organizmowi uzupełnić kluczowe składniki odżywcze i poprawić regenerację mięśni w nocy, ograniczając tym samym ryzyko bolesnych skurczów. Nie każdy jednak powinien spożywać jajka w takich samych ilościach. Seniorzy z problemami nerkowymi powinni skonsultować się z lekarzem, ponieważ nadmiar białka może obciążać ich organizm. Osoby borykające się z wysokim poziomem cholesterolu mogą ograniczyć żółtka i wybierać samo białko jaj, które również dostarcza wartościowego budulca dla mięśni. Diabetycy natomiast powinni łączyć jajka z błonnikowymi produktami, jak pełnoziarniste pieczywo czy warzywa, aby uniknąć gwałtownych skoków cukru we krwi. Dla większości starszych osób jajka to jeden z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów na wsparcie zdrowia, mięśni i układu nerwowego. Ich regularne spożywanie od 6 do 7 razy w tygodniu w połączeniu z produktami bogatymi w mikroelementy, takimi jak zielone warzywa liściaste, nabiał czy orzechy, może pomóc wzmocnić organizm i zmniejszyć częstotliwość skurczów. Ważne jest także odpowiednie nawodnienie i utrzymanie równowagi elektrolitowej, aby organizm mógł sprawnie funkcjonować. Jajka to proste i skuteczne uzupełnienie diety, więc następnym razem, gdy przygotowujesz śniadanie, rozważ dodanie jajka na talerz. To jeden z najlepszych wyborów dla zdrowia mięśni. Numer 2. Banany. Czy potas może być kluczowym składnikiem w walce ze skurczami mięśni? Zdecydowanie tak. To minerał odpowiedzialny za prawidłową pracę mięśni, przekazywanie sygnałów nerwowych i utrzymanie odpowiedniego poziomu płynów w organizmie.
Kiedy jego ilość w organizmie spada poniżej normy, mięśnie stają się bardziej podatne na bolesne skurcze i niekontrolowane drgawki. Banany to jedno z najlepszych naturalnych źródeł potasu. W średniej wielkości owoc dostarcza aż 420 ml tego cennego pierwiastka, co pokrywa około 12% dziennego zapotrzebowania. Dzięki dostarczaniu organizmowi odpowiedniej dawki potasu, banany mogą pomóc w stabilizowaniu skurczów mięśni, poprawie przewodnictwa nerwowego oraz zapobieganiu odwodnieniu, które często prowadzi do nocnych skurczów. Dla osób starszych włączenie do diety jednego lub dwóch bananów dziennie może znacząco zmniejszyć częstotliwość tego nieprzyjemnego problemu. Ale co właściwie dzieje się w organizmie, gdy poziom potasu jest zbyt niski? To proste. Nerwy tracą zdolność do prawidłowego przesyłania impulsów do mięśni, co powoduje ich nadmierną reaktywność. Mięśnie zaczynają się kurczyć bez kontroli, co prowadzi do bolesnych spazmów, zwłaszcza w nocy. Dodatkowo niedobór potasu wpływa na równowagę płynów w komórkach, co jeszcze bardziej pogarsza ten stan. Badania wskazują, że osoby starsze są szczególnie narażone na braki potasu, co może wynikać z ubogiej diety, mniejszego apetytu, stosowania leków odwadniających lub nadmiernej utraty płynów w wyniku pocenia się. Regularne jedzenie bananów może pomóc w uzupełnieniu tego kluczowego minerału i przywróceniu prawidłowego funkcjonowania mięśni. Oprócz potasu banany zawierają także magnez, minerał równie istotny dla prawidłowej pracy układu nerwowego i rozluźnienia mięśni. Pomaga on zmniejszyć ich nadmierną pobudliwość, wspiera produkcję ATP, głównego źródła energii komórkowej oraz reguluje poziom wapnia i potasu, co jest kluczowe dla zachowania zdrowia mięśni. Każdy banan dostarcza około 30 magnezu, a ponieważ wielu seniorów nie spożywa go w wystarczających ilościach, warto łączyć banany z innymi produktami bogatymi w magnez, takimi jak orzechy czy zielone warzywa liściaste. Dzięki temu można zmniejszyć ryzyko skurczów i przyspieszyć regenerację mięśni. Czy wiesz, że nocne skurcze nóg często wynikają z niedoborów elektrolitów, słabego krążenia i odwodnienia? Ponieważ banany są bogate w potas, magnez oraz lekkostrawne węglowodany, ich spożycie na około godzinę przed snem może pomóc rozluźnić mięśnie, przywrócić równowagę elektrolitową i poprawić jakość snu. Jak witamina B6 w bananach wspiera funkcję nerwów i regenerację mięśni? Witamina B6 odgrywa kluczową rolę w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego, a jej odpowiedni poziom to fundament zdrowych mięśni, zwłaszcza u seniorów. To ona pomaga regulować sygnały nerwowe odpowiedzialne za kontrolę ruchów, a także wspiera regenerację mięśni po wysiłku, zmniejszając stan zapalny.
Co więcej, bierze udział w produkcji czerwonych krwinek, dzięki czemu mięśnie otrzymują niezbędny tlen, pozwalając im pracować wydajniej i dłużej. Warto wiedzieć, że jeden średniej wielkości banan dostarcza około 0,4 g w tej witaminy, co stanowi prawie 1/3 dziennego zapotrzebowania dla osób starszych. To niewielka przekąska o ogromnym wpływie na funkcjonowanie organizmu. Niedobór witaminy B6 może prowadzić do poważnych problemów, zwiększa ryzyko mimowolnych skurczów i napięć mięśniowych, osłabia przewodnictwo nerwowe, a także nasila stany zapalne, przez co mięśnie stają się bardziej obolałe i sztywne. Może również powodować spadek energii, co w efekcie prowadzi do szybszego zmęczenia i uczucia ociężałości nóg. Badania przeprowadzone w roku 2018 wykazały, że seniorzy, którzy spożywali zbyt mało witaminy B6, znacznie częściej skarżyli się na nocne skurcze nóg. Banany jako jej naturalne źródło mogą skutecznie wspierać zdrowie układu nerwowego i pomagać w zmniejszeniu tego problemu. Co więcej, owoce te dostarczają również potasu i magnezu, minerałów, które regulują gospodarkę elektrolitową organizmu. Niedobór tych pierwiastków często prowadzi do bolesnych skurczów, a banany mogą pomóc w ich zapobieganiu, jednocześnie wspomagając nawodnienie organizmu. Zawarte w nich naturalne cukry oraz woda ułatwiają utrzymanie odpowiedniego poziomu płynów, co ma kluczowe znaczenie dla relaksacji mięśni. Warto jednak pamiętać, że same banany nie wystarczą, powinny być spożywane w połączeniu z odpowiednią ilością płynów. Jeśli skurcze wynikają z odwodnienia, samo dostarczanie elektrolitów nie rozwiąże problemu. Aby mięśnie mogły prawidłowo pracować, seniorzy powinni pić przynajmniej 6 do 8 szklanek wody dziennie. Dobrym wyborem może być również woda kokosowa, która dodatkowo dostarcza naturalnych elektrolitów wspomagających ich równowagę. Pytanie, które często się pojawia, brzmi, ile bananów dziennie powinno się jeść, aby faktycznie odczuć różnicę? Uważa się, że jedna sztuka każdego dnia dostarcza optymalnej ilości potasu i magnezu, wspierając zdrowie mięśni. Osoby, które często zmagają się ze skurczami, mogą rozważyć zwiększenie tej ilości do 2 dziennie, zwłaszcza jeśli nie mają przeciwwskazań zdrowotnych. Osoby starsze, chorujące na cukrzycę, powinny jednak podchodzić do tego ostrożnie. Banany, choć bogate w składniki odżywcze, zawierają również naturalne cukry, które mogą wpływać na poziom glukozy we krwi. Aby uniknąć gwałtownych skoków cukru, najlepiej łączyć je z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak orzechy czy pełnoziarniste pieczywo, co spowolni ich przyswajanie i pozwoli utrzymać stabilny poziom energii. Dla seniorów doświadczających częstych skurczów mięśni, codzienne spożywanie jednego banana, utrzymywanie nawodnienia i zbilansowana dieta mogą znacząco poprawić funkcjonowanie mięśni i zmniejszyć częstotliwość skurczów.
3. Orzechy i nasiona. Każdy wie, że banany i zielone warzywa liściaste są świetnym źródłem potasu i magnezu, ale mało kto zdaje sobie sprawę, że prawdziwą skarbnicą tych minerałów są również orzechy i nasiona. To właśnie one mogą znacząco wzmocnić mięśnie, poprawić ich regenerację i skutecznie zapobiec bolesnym skurczom nóg, które często dokuczają seniorom. Pełne magnezu, potasu, białka i zdrowych tłuszczów orzechy i nasiona działają na mięśnie jak naturalny relaksant. Nie tylko wspomagają ich prawidłowe funkcjonowanie, ale także usprawniają krążenie krwi i utrzymują optymalną równowagę elektrolitową. Sprawdźmy, dlaczego migdały, pestki dyni, nerkowce i inne orzechy to najlepsze wsparcie dla mięśni seniorów i jak mogą pomóc w walce z nieprzyjemnymi skurczami. Wiele osób w starszym wieku cierpi na niedobór magnezu, nie zdając sobie sprawy, że to właśnie on może być przyczyną częstych skurczów i dyskomfortu w nogach. Tymczasem wystarczy włączyć do codziennej diety odpowiednie produkty, aby naturalnie zapobiec tym dolegliwościom. Orzechy i nasiona są jednym z najlepszych źródeł tego kluczowego minerału, dlatego ich regularne spożywanie może stanowić prostą i skuteczną metodę ochrony przed skurczami. Dla porównania jedna garść pestek dyni dostarcza aż 170 ml magnezu, co stanowi blisko połowę dziennego zapotrzebowania. Migdały i nerkowce również są świetnym wyborem. Dostarczają odpowiednio 80 i 76 ml tego pierwiastka na porcję. Wystarczy niewielka ilość dziennie, by wesprzeć mięśnie, poprawić ich elastyczność i zmniejszyć ryzyko nocnych skurczów. Co ciekawe, chociaż banany często uznawane są za symbol potasu, to właśnie niektóre orzechy i nasiona mogą dostarczyć równie dużą dawkę tego minerału. Pistacje zawierają aż 280 mg potasu na porcję migdały, 200 ml, a nerkowce 170 ml. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza że elektrolity, takie jak magnez i potas, są tracone wraz z potem, a ich niedobór prowadzi do osłabienia i zwiększonej podatności na skurcze. Dlaczego warto sięgać po orzechy i nasiona w kontekście zdrowia mięśni? Po pierwsze, łączą w sobie magnez i potas, które działają synergistycznie, przyspieszając regenerację mięśni. Po drugie, zawarte w nich zdrowe tłuszcze działają przeciwzapalnie, zmniejszając ryzyko stanów zapalnych i bólu mięśni. Po trzecie, są także bogatym źródłem białka, które odbudowuje tkankę mięśniową i wspomaga jej regenerację po wysiłku. Jeśli po spacerze lub aktywności fizycznej pojawiają się skurcze, warto zadbać o uzupełnienie minerałów w prosty sposób, dodając do codziennej diety garść orzechów lub nasion. Nie tylko pomogą one uniknąć skurczów, ale również poprawią przepływ krwi w nogach, co jest kluczowe dla zdrowia mięśni seniorów.
Niezwykle cenne są także kwasy tłuszczowe omega-3 zawarte w orzechach włoskich i siemieniu lnianym. Działają one przeciwzapalnie, zmniejszając obciążenie mięśni i redukując bolesność po wysiłku. Z kolei jednonienasycone tłuszcze, obecne w migdałach i nerkowcach, wspomagają prawidłowe krążenie krwi, co ma ogromne znaczenie, ponieważ zbyt słaby przepływ może prowadzić do częstych nocnych skurczów nóg. Czy włączenie orzechów i nasion do codziennej diety może zmniejszyć stan zapalny, który często prowadzi do zmęczenia i skurczów mięśni? Odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Przewlekły stan zapalny osłabia tkanki i zwiększa podatność na ból, dlatego warto sięgać po produkty, które go redukują. Orzechy i nasiona to naturalne źródło antyoksydantów i składników przeciwzapalnych, które chronią mięśnie i przyspieszają ich regenerację. Dla seniorów, którzy często odczuwają ból mięśni lub borykają się z artretyzmem, dodanie do diety orzechów włoskich, siemienia lnianego czy migdałów może przynieść realną ulgę i poprawić komfort życia. Które orzechy i nasiona najlepiej zapobiegają skurczom nóg? Pestki dyni to absolutni mistrzowie w dostarczaniu magnezu. Zawierają go więcej niż większość popularnych produktów spożywczych, co czyni je naturalnym sprzymierzeńcem w walce ze skurczami. Migdały to nie tylko przekąska dodająca energii, ale także solidna dawka potasu, który reguluje pracę mięśni i zapobiega ich nadmiernemu napięciu. Jeśli chodzi o pistacje, mało kto wie, że są one jednym z najlepszych źródeł potasu wśród orzechów, co czyni je cennym składnikiem diety każdego seniora dbającego o zdrowe nogi. Orzechy nerkowca z kolei, dzięki bogactwu magnezu i zdrowych tłuszczów, nie tylko wspierają mięśnie, ale także poprawiają krążenie, co jest kluczowe dla uniknięcia bolesnych skurczów. Nie można też zapominać o orzechach włoskich. Ich zawartość kwasów omega-3 działa jak naturalny środek przeciwzapalny, pomagając mięśniom szybciej się regenerować i zmniejszając ryzyko nagłych napięć. Teraz pojawia się pytanie, ile orzechów i nasion warto jeść każdego dnia, by skutecznie przeciwdziałać skurczom? Choć są one skarbnicą składników odżywczych, trzeba pamiętać, że są również bardzo kaloryczne, więc umiar jest kluczowy. Najlepsza porcja to niewielka garść dziennie, co odpowiada mniej więcej 20 migdałom lub kilku łyżkom nasion, takich jak chia, siemię lniane czy pestki dyni. Co więcej, liczy się nie tylko ilość, ale też moment spożycia. Dodawanie nasion do posiłków pomaga organizmowi lepiej przyswajać składniki odżywcze i utrzymać równowagę elektrolitową przez cały dzień. Z kolei sięgnięcie po orzechy przed snem może pomóc w zapobieganiu nocnym skurczom, ponieważ dostarcza minerałów, które wspierają naturalne rozluźnienie mięśni. Warto także jeść je po wysiłku fizycznym, wtedy pomagają uzupełnić stracone elektrolity i przyspieszają regenerację. Choć orzechy i nasiona oferują mnóstwo korzyści, są pewne aspekty, o których warto pamiętać.
Przede wszystkim ich wysoka kaloryczność oznacza, że spożywane w nadmiarze mogą prowadzić do przyrostu masy ciała, co nie jest korzystne dla stawów i ogólnej sprawności fizycznej. Dodatkowo nie wszystkie orzechy są sobie równe. Te solone lub przetworzone mogą zawierać nadmiar sodu, który paradoksalnie może zwiększać ryzyko skurczów poprzez powodowanie odwodnienia organizmu. Nie można też zapominać o alergiach. U niektórych osób orzechy mogą wywoływać reakcje alergiczne, dlatego zawsze warto mieć na uwadze alternatywy, takie jak nasiona czy inne źródła magnezu i potasu. U osób z wrażliwym układem trawiennym spożywanie dużych ilości błonnika z orzechów i nasion może prowadzić do wzdęć i dyskomfortu, dlatego warto stopniowo wprowadzać je do diety. Co zatem zrobić, by czerpać maksymalne korzyści, jednocześnie unikając niepożądanych efektów? Najlepiej wybierać orzechy niesolone, surowe lub delikatnie prażone na sucho, które zachowują swoje wartości odżywcze, ale nie obciążają organizmu nadmiarem sodu i konserwantów. Seniorzy, którzy chcą naturalnie zapobiegać skurczom mięśni, mogą wprowadzić do swojej diety prosty nawyk: codziennie sięgać po niewielką porcję orzechów lub dodawać nasiona do swoich posiłków. To mała zmiana, która może przynieść ogromne korzyści dla zdrowia nóg i ogólnego samopoczucia. Podsumowując, jeśli uznałeś ten materiał za pomocny, nie zapomnij podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Twoja opinia jest dla nas niezwykle cenna, a jeśli zmagasz się z cukrzycą lub znasz kogoś, kto na nią cierpi, koniecznie kliknij w miniaturę, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Dowiesz się tam o 6 nawykach, które każdy diabetyk powinien natychmiast wprowadzić do swojej rutyny. To może dosłownie uratować zdrowie. Na sam koniec chcielibyśmy przypomnieć, że nie jesteśmy lekarzami, a ten film ma jedynie charakter informacyjny.